Witam, pozdrawiam. O R P Conrad. Klej dam sobie na bok, bo już będzie koniec klejenia na dziś. Jutro kierunek stolica. Także jest to Conrad z małego modelarza. Wydanie jeden dwa, czyli styczeń, luty tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty drugi. Ja takiego Konrada miałem sklejonego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku. I wam pokażę, jak ten Conrad był na działce, bo ja go na działce kiedyś miałem. I powiem wam, że taki filmik miałem właśnie nagrany, zanim go zniszczyłem. Oczywiście tam parę części z niego żem pozbierał, z tego co pamiętam, ale trzymałem to na wszelki wypadek, ale był rozebrany. Tyle mam już zrobionego Konrada. Zobaczcie, jaki helikopter był <laughs> na działce. Bo to był pierwszy mój śmigłowiec Sokół. I ja po prostu nie zrobiłem drutów na śmigłach i te śmigła mi po prostu po pół roku tak się sklęsły, ale potem wyniosłem go na działkę tego Sokoła, był taki zniszczony. Oczywiście tej altanki już nie mam drewnianej, ona była cała drewniana ta altanka, ponieważ yy, działkę, którą miałem na Jarzynkę, to po prostu zlikwidowałem sobie. I tu widzicie Konrada, który przetrwał na działce. Ja go wyniosłem na działkę w dwa tysiące szóstym roku i na działce był do dwa tysiące osiemnastego chyba. osiemnasty albo siedemnasty, także tyle lat był na działce. Także tak się ten Conrad prezentował. Jak widzicie, to jeszcze były moje początki klejenia. Także był bez relingów. Olinowanie to chyba się już tam pourywało, z tego co pamiętam. No ale miałem Konrada. Tam, tam też resztę poszedłem. Także zostawiłem sobie Konrada i tego niszczyciela fikcyjnego. I tutaj właśnie fikcyjny niszczyciel Godzilla. Także miał wyrzutnię torped pod pokładem, znaczy poniżej linii wody, torpedy, kominy, także trochę przeróbki miał, trzy armaty z przodu, z tyłu miał raz, dwa, trzy, cztery armaty, także wszystkie ogółem miał pięć armat, bo tam miał, miał dwie jeszcze, miał zrzutnię, bo on go tam, tam do góry miał armatę, takie podniesienie, takie fikcyjne co robiłem. Kiedyś to były takie fikcyjne rzeczy się robiło, ale tego niszczyciela, lotniskowca to zniszczyłem sobie. Także tylko filmik został na pamiątkę.
Ale lotniskowca żem spalił tego fikcyjnego, potężnego. Zrobiłem go takiego pancernika, można powiedzieć pancernika lotniskowca. No tak, tutaj mamy już Konrada. Mamy relingi zrobione na dziobie. Armaty główne, wszystkie mam zrobione sto pięćdziesiąt dwa i dwa milimetry. Pontony tu widzimy. Czy pontony, zobaczcie, były takie, takie byle co, nie? Takie same pontony były w tym, tym Konradzie yy, z siedemdziesiątego drugiego roku bodajże, czyli był dziesięć lat wcześniej. Ten, ten Konrad, który, który przerabiałem na, przerabiałem na Dragona. Starsze wydanie miał też takie pontony, tylko starsze wydanie to miał pontony całe szare. Tutaj widzimy takie żółto-czerwone, takie zwykłe, takie wyrysowane. No ale ja sobie postanowiłem zrobić, kupiłem sobie takie pontony, trzy paczuszki, wycinane laserowo. Wycinane laserowo pontony, także dużo lepsze, pomalowane są. I dwa działka też mam zrobione, cztery działka raczej, cztery podwójne działka są też zrobione z Konrada. Ponieważ jak robiłem ten y, dziób, te drobnice, to sobie przy okazji zrobiłem drobnicę też na rufie. No to jak robiłem drobnicę na rufie, to zrobiłem sobie przy okazji te armaty, bo skoro i tak robiłem tutaj armatę, to też. To jest akurat osiem działek podwójnych Orlikona dwadzieścia milimetrów. <clears throat> To są te dwa, cztery, sześć, osiem, czyli osiem podwójnych działek, czyli cztery razy dwa, dwadzieścia milimetrów Orlikon, pięć armat głównego kalibru sto pięćdziesiąt dwa i dwa milimetry. Wspomnę, że jak te okręty były budowane na samym początku, to miały sześć armat, bo w tym miejscu jeszcze była też armata, tak jak tutaj ta, takie wypuklenie było. Nawet y, na zdjęciu, że to pozostało tutaj, tylko że akurat autor inaczej, proszę zobaczyć, tu jest to wypuklenie, są pontony, a to właśnie była ta armata, tylko została potem zlikwidowana z tego miejsca. Tak z tego przeczytałem w książce, tu jest zrobione tak, autor to inaczej zap-, zaprojektował, ale mam książkę, także cały czas tutaj zaglądam sobie, jak kleję, ponieważ zresztą robię tak na każdym okręcie, który kleję, nie? Że książkę mam przy sobie, także na bieżąco od razu kleję relingi. Zanim przykleiłem tą górną budkę, nadbudówkę, to już reling miałem gotowy, bo pamiętam, że w Dragonie miałem problem potem tam te zaginięcia porobić to wszystko.
Także no mam. Także powiem wam, że przyglądałem się Dragonowi na działce, jak byłem ostatnio, to powiem wam, że są części, które ma Conrad, a nie ma Dragon. Zauważyłem. A są części z przodu, które ma Dragon, a nie ma Conrad, nie? No ale tak jak wspomniałem, tamtego Dragona robiłem, przyglądając się głównie ze zdjęć. Konrada robię według projektu autora, jak zaprojektował go, tylko że oczywiście są części, których autor nie zaprojektował, a ja dałem, ponieważ były w książce. Tak samo autor nie zaprojektował zrzutni bogębinowych, Conrad też miał zrzutnię inną miał niż Dragon w innym miejscu i miał też kratownicową zrzutnię taką nietypową i też mu taką zrzutnię bogębinową zrobię. Także tyle mam już Konrada zrobionego. Także jak Dragon miał obie burty jednakowe, jeżeli chodzi o malowanie, właściwie kształt, to Conrad ma tutaj takie pasy, takie malowanie ma z tej strony, a z drugiej strony ma trochę inne malowanie, z drugiej strony ma takie malowanie w takim kształcie, jak miał Dragon, jak miał Conrad ten starsze wydanie, nie? To właśnie miał takie, tylko z tym, że jak wspomniałem, to starsze malowanie Konrada było szaro-brązowo-żółte, czy brązowo-żółto-szare, a tu mamy malowanie niebiesko-szaro-czarne. Czyli szare jest, tak jak tam, ale nie ma, tylko zmiany koloru było czar, ten zamieniono brązowy żółtym, a w nowszym wydaniu zrobiono niebiesko-czarne. No i też <clears throat> pokład. Pokład na Dragonie, czyli starsze wydanie Konrada, całe szare, takie jasne szare. A tu mamy już pokład y, deskowy, tak? Drewniany pokład, normalnie deskowy, tak jak powinien być. No także trochę, jak wspomniałem, miałem dylemat, ponieważ y, okręt po prostu ktoś źle za, y, zeskanował, źle wydrukował, ponieważ jak jedne części były za długie, za duże, drugie za małe, po prostu na jednej kartce się okazało, były wydruki y, normalne, a drugie były takie po prostu tak jakby yy, odwrotnie, na przykład tak jak tu krótsze zrobione, a szerokie, tak jakby uciekł yy, projekt i zamiast zrobić normalnie, to mu się rozszerzył, nie? Zwężył, a rozszerzył, nie? Dlatego tak wyszło jak wyszło, no ale to dobrze, że miałem takie żółte zapasy, to dałem, chociaż ten żółty kolor może to inny jest, no ale to trudno się mówi. Lepiej tak, niż miałbym go skracać, bo gdybym go skrócił, no to by o tyle był krótszy od Dragona, a ja tak nie chciałem. Po prostu chciałem, żeby jak i pierwsze wydanie, jak i drugie, czyli Dragon i Conrad, żeby miały jednakową długość.
Także widzicie, drabinki są dane. Drabinki. Gdzie drabinki to tak ciężko tutaj w ogóle z takiego rysunku coś w ogóle znaleźć. Dlatego dobrze, że mam te książki. To sobie zaglądam na te książki i te olinowanie to jest książki. Tak samo te drabinki zaglądam mniej więcej, w którym miejscu one są. Dodaję. No i relingi dałem po prostu, bo myśl, od razu sobie na bieżąco daję. Zauważyłem, że kotwicz, łańcuchy kotwiczne na Dragonie trochę inaczej zrobiłem, ponieważ, tak jak wspomnę, mało rysunków montażowych było, bardzo słabo opracowane i tutaj musiałem błąd zrobić, bo te części po prostu znalazłem, jak już wszystko miałem sklejone i to musiałem je potem dokleić jakoś. Dlatego tamte łańcuchy kotwiczne będą trochę inne są na Dragonie, raczej trochę jest inaczej zrobione niż tutaj. Tu już mam zrobione w ogóle książkowe, ponieważ tutaj już byłem mądrzejszy, bo te części po prostu, żebym sobie już poszukałem, bo już wiedziałem, że takie części powinny być. No rysunków nie ma żadnych, także patrzę tylko na ten główny, ale tutaj jest tak w skrócie wszystko te, po prostu nie ma dokładnie wszystkich strzałek na te wszystkie części. Tak samo jak tu karabiny na przykład nie, nie ma wiadomo, nie wiadomo jaki to szablon, nie wiadomo jaki to część jest. To trzeba po prostu myśleć, myśleć i zaglądać. Także tutaj ten reling taki, ta balustrada jest kartonowa, tak oryginalna dałem, tak, tak jak tam jest wszystko, to później. Tylko zanim pójdę nad budówką do góry znowu, to pierw przykleję sobie te lampy, lampy i od spodu te wzmocnienia, bo nie, nie skleiłem, bo już mam teraz przerwę, bo na sobotę, na niedzielę będzie ten film przygotowany, ale jutro jest piątek, jutro jadę do Warszawy, dlatego no będę, jak uda mi się wyjść, to będę na Baba Rybie, bo akurat na weekend teraz w Warszawie jest Baba Ryba. Jest po prostu wystawa modeli kartonowych, dlatego właśnie zobaczę, może film się nagra, jak, jak pójdę oczywiście, bo zobaczymy, bo i tak no może mi się uda pójść, zobaczymy. W sobotę odpada, bo jest robota. Także trochę filmów mam nagranych, bo nie będzie mnie cały tydzień w Mrowie, ponieważ mam wizytę w szpitalu dwudniową, także na badania i kontrolę. Także fajny CONRAD, bardzo mi się podoba. Także w ogóle jak robię okręty, tak jak już coraz więcej jest, to taki, tak chęć sklejenia i tak po prostu coraz bardziej się podoba, nie? Im więcej jest przyklejonego, tym bardziej okręt jest ładniejszy, bardzo się ładnie prezentuje.
Mimo że już kleiłem Dragona, czyli przerabianego Konrada, starsze wydanie, to ten też jest coraz ładniejszy, coraz piękniejszy, też inne malowanie trochę ma. Także ja w tych w latach dziewięćdziesiątych nie, nie robiłem na wszystkich balustrady, znaczy relingi. Chyba zrobiłem na pierwszych czterech okrętach, które kleiłem, a potem mi to już się znudziło, bo to ja robiłem na szpilkach, nie? Wbijałem szpilki, wbijałem szpilki. No i ten właśnie pierwszy okręt też przyklejałem na odległość szpilki i szpilki doklejałem do szpilek, ale to było pracochłonne, to potem mi się już odechciało, także miałem tylko oktoberską rewolucję tak zrobioną. A kolejne trzy okręty to dawałem też szpilki, ale już nitkę, nitkę ciągnąłem. A potem mówię sobie, ach, to tylko tyle czasu zajmuje, to pokleję sobie wszystkie okręty, najpierw co mam do sklejenia, a potem na końcu będę bawił się z relingami. Ale tak już zrobiłem, że okręty kleiłem, skleiłem, potem się zniechęciło, przerzuciłem się na miniaturki, to już tych relingów nie robiłem, tylko modeliki porozdawałem rodzinie, posprzedawałem. Oczywiście fikcyjne to dałem sobie jednego na działkę, drugiego spaliłem. No i potem właśnie robiłem te miniaturki. No ale też potem z miniaturek to mi tylko właśnie te trzy tu zostały, cztery dokładnie, bo są trzy niszczyciele i orzeł, okręt podwodny. No ale jak zobaczyłem na Helu te właśnie dioramy morskie w muzeum, to tak mi się spodobało, że wróciłem do klejenia modeli kartonowych, okrętów. Ale powiedziałem sobie, że teraz będę robił wszystkie do linii wodnej i tylko dioramy. Nie będę robił okrętów w całości, bo w całości okrętów już miałem, już robiłem. Także teraz chcę coś nowego, czyli teraz chcę robić same dioramy morskie. Oczywiście dlatego tak mi się to podoba, że postanowiłem sobie na działce zrobić miejscówę, żeby troszkę więcej okrętów porobić. Bo w domu to wiadomo, że nie ma miejsca, tam już mam trzy dioramy morskie na działce. Także piękny okręt. Coraz ładniejszy. Coraz ładniejszy okręcik. Dobra.